No i okej, podłogówka została wykonana. W całym budynku pokazywałem, jak tutaj wygląda. Mamy tutaj rozdzielacz wraz z opisami. Pokazywałem, jak tutaj wygląda na budowie instalacja wody, kanalizacji, centralnego ogrzewania do rozdzielacza. Jak zaczynaliśmy podłogówkę i teraz już ogrzewanie podłogowe została tylko nam do wykonania kotłownia, ale robimy to dopiero po, po yy, zrobieniu tutaj wylewki. Tam mamy oczywiście strefę przybrzegową pod oknem co dziesięć centymetrów rurę. Tutaj mamy co piętnaście. Każde pokoje mają osobne obwody do sterowania tymi pomieszczeniami osobno. I mamy łazieneczkę. No, na przykład tutaj jest pokój większy i już są zrobione dwa obiegi grzewcze. Następny pokój. Małe W C. Tutaj tak samo. Tak to wygląda. Zawsze to grzeje bardzo dobrze. Nie ma żadnych miejsc, które by nie dogrzewały. Tutaj mamy tylko spiżarkę. Jakiś jeszcze bałaganik tu się nam wkradł. Spiżarkę na... Tam nie robimy ogrzewania, dlatego żeby tam nie było za ciepło, bo jeśli ktoś tam chce sobie dać przetwory, no to nie może mieć <clears throat> tam zbyt wysokiej temperatury. Dobra. Także dzięki za oglądanie. Pozdrawiam.